Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i Maryja zawsze dziewica. Gisella Cardia, Trevignano Romano, orędzie Jezusa Chrystusa. Moje dzieci, dziękuję, że jesteście tutaj, z radością w sercu. Ileż wiary widzę w waszych sercach. Proszę was, dlaczego nie słuchacie najważniejszej posłanniczki wszechświata, mojej matki, tej, która swoją miłością robi wszystko, by ochronić swoje dzieci w tym czasie zamętu. Proszę, trwajcie w ciszy, modlitwie i kontemplacji. Chcieliście ujrzeć znaki końca czasów. Znaki się pojawiły i dalej nie wierzycie. Zostało wam powiedziane, że apostazja wejdzie do kościoła, z winy pysznych, egoistycznych teologów i to się wydarzyło, mącąc słowa mojej Ewangelii. Mówiłem wam o głodzie, plagach, chorobach, które miały nadejść i nadal nie wierzycie. Powiedziałem, że będzie słychać odgłosy wojen, oto one, wszystko jest objawione w Biblii. Państwo przeciw państwu, rządy przeciw rządom, ludzie przeciwko ludziom. Bójcie się jeden drugiego, zabrano wam wolność i nadal nie wierzycie. Och! Ile wiary znajdę przy moim przyjściu! A ile prób moglibyście przejść z wiarą, odmawiając różaniec święty. Dzieci moje, ufajcie i zawierzcie się, a ja będę przy was zawsze, idźcie po moich śladach i weźcie moją dłoń, a ja będę z wami każdego dnia, aż do końca. Teraz was błogosławię, każdego z osobna, w imię Ojca, w moje imię i w imię Ducha Świętego. Amen.